Co jest?
And sunny, you smiled at me and really.
Wróciliśmy do domu, a pod drzwiami czekała przepiękna przesyłka, duży karton i piękne takie oto kwiatki już sobie postawiłam przy łóżku. A tutaj zobaczcie, co my tutaj mamy. Jakieś różne, przeróżne rzeczy dla dzidziusia. I tutaj mam, widzę, moja torba do szpitala, cała taka wyprawka. Ściąga, co tam zabrać. O Boże, jaki rożek w kaczuszki. Jezu, dziękuję bardzo, w ogóle się tego nie spodziewałam. Co tutaj w środku jeszcze jest? Tutaj widzę jakiś kokon chyba. Śpiworek. Gąski. <laughs> Boże, jakie milutkie to w ogóle jest, mięciutkie. Poduszka do karmienia. Super. I tutaj kokon taki. Dziękuję bardzo. Bardzo mi miło.
Another sunny place, I'm lucky, I know. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lolly, lolly, lollipop.
Boom, boom, boom.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, lolly.
Przyszła do mnie paczka z marki Stars from the Stars i patrzcie na to, jaki to jest odlot.
Cześć, tu Bryska. Odkryj moją nową kolekcję makijażową. Każdy odcień to inna historia, a każdy produkt tworzyłam z myślą o wolności w wyrażaniu siebie. Stworzyłam tę kolekcję z myślą o Tobie.
Tutaj jest płyta.
I znajdziesz w niej produkty, które sprawdzą się w każdej sytuacji.
kosmetyki. Dziękuję.
Nieważne, czy idzie właśnie.
Let's
Co jest?
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.